Widzu drogi, dzisiaj weźmiemy na warsztat mój starter, którym zamierzam wystartować na prywatnej lidze. Uwaga, Kasztanowa X Cmentarzysko X P O E jeden X Settlers of Kalguur X trzy dwadzieścia pięć. Uuu. Widzu, już przychodzę z odpowiedzią na pytanie, które na pewno zawsze sobie zadawałeś. Mianowicie, jak wygląda moja szansa na wyjebanie się na hardkorze? Odpowiadam, jak grasz czyimś buildem, to wygląda następująco. Weźmy sobie funkcję f od x równą y równą eksponenta liczba Eulera e do potęgi modułus x plus dwa razy x do potęgi trzeciej plus moduł zero przecinek zero pięć x, zamknąć moduł. Jak widzisz, widzu, mamy w tej funkcji ekstremum lokalne funkcji w punkcie, dobrze, Mudflatsy. Widzu, w tym miejscu twoja szansa na wyjebkę na H C, jak sam widzisz, jest większa niż normalnie. Zaczynamy sobie na plaży, to jest ten punkcik oto tutaj. Potem wchodzisz do miasta, próg ciężkości rośnie. Nagle osiągamy warunek konieczny i znajdujemy się w otoczeniu maksimum lokalnego funkcji i wchodzisz na Mudflatsy. Po czym gra staje się minimalnie prostsza, bo wychodzisz z Mudflatsów, aż do momentu, gdy orientujesz się, że nie masz pojęcia, co tutaj robisz. Nie zbierałeś itemów do tej pory. Nie wiesz w ogóle, jaką postać robić i w dodatku orientujesz się, że to nie jest ta gra, którą chciałeś odpalić. No i przychodzę ja. Mam, widzu, dla ciebie inne rozwiązanie. A co jeśli ci powiem, że funkcja rozwoju twojej postaci może wyglądać inaczej? Co jeśli faktycznie jedynym momentem, o którym musisz się martwić, jest level pierwszy? Bo tylko wtedy, widzu, nie możesz zaaplikować i to w dodatku dożylnie mojego buildu. A później zobacz sam. Weźmy sobie drugą funkcję g od x równą y równą eksponenta liczba Eulera do potęgi w nawiasie minus zero przecinek pięć x odjąć dwa w nawiasie. No jak właśnie, widzu, widzisz, takim oto równaniem ukazałem ci, że mój build w granicy limes z g od x przy x dążącym do nieskończoności wynosi zero. I widzu, gwarantuję ci, że będziesz miał zero problemów, jeśli zastosujesz ten build. Zapraszam. A więc przychodzę do was z buildem, który tak naprawdę nie jest w pełni moim autorskim pomysłem. To znaczy nie mam aż tak tęgiej głowy, żeby wymyślić build na poczekaniu, żeby jeszcze działał i robił takie statystyki. Jest to build, który przynajmniej ja poznałem u Ben Podłoga. Jest to prawdopodobnie najlepszy gracz i to H C, i to S C w, na świecie. Docelowo jest to naprawdę sprawdzony content creator, jeśli chodzi o buildy, także widzu, w opisie masz link do kanału Bena. Natomiast postanowiłem ten build minimalnie dostosować do siebie i przede wszystkim, co ciebie może, widzu, najbardziej interesować, to znaczy y, dodałem tutaj ścieżkę progresowania, bo ponieważ Ben stworzył ten build już w wersji ostatecznej, endgame'owej, a prawdopodobnie ty, widzu, jako nowy gracz H C możesz mieć problem, a zwłaszcza tak szczelnej ekonomii, na zdobycie niektórych itemów, które miał Ben. I jeszcze, widzu, zanim przejdziemy do właściwej części materiału, to chciałem tylko zaznaczyć, że w zakładce Notes w Path of Building przygotowałem dla Ciebie małą instrukcję obsługi. Oczywiście, widzu, pamiętaj, to nie jest instrukcja przechodzenia aktów, to znaczy, ja tu nie do, ja tu nie tłumaczę Ci, z jakiej loka-, do jakiej lokacji przechodzić, tylko staram się zaznaczyć jakieś najważniejsze rzeczy, których w tych buildzie, w tym przejścia między buildami musisz spełnić. Znajdziesz tu takie rzeczy jak którym bandytom pomóc, a których trzeba zabić. Znajdziesz tu kolejność rozdawania ascendancji, podstawowe informacje, jak grać level od jeden do dwunastu, podstawowe informacje i na co zwracać uwagę, kiedy przechodzimy w Poisonous Concoction na levelu dwunastym do trzydziestego piątego oraz podstawowe informacje od trzydziestego piątego levela, kiedy już przerobimy się w nasz Power Siphon. Także widzu, zachęcam Cię, żebyś to nadrobił, bo to jest dla Ciebie i powinieneś to przeczytać tak naprawdę, zanim zaczniesz grać, natomiast bądź świadomy, że już jeśli grałeś w Path of Exile, tu są informacje naprawdę podstawowe. Po kliknięciu linku w opisie powinno Wam się wyświetlić takie okienko. Jest to strona P O B B I N i dzięki tej stronie będziecie mogli sobie skopiować tutaj taki długi, bardzo długi kod i ten kod będziecie mogli sobie wkleić do oprogramowania Path of Building. Widzu, poradnik na kanale, nadrób. Po skopiowaniu tego kodu możemy go wkleić w zakładce Import Export Build. W tym miejscu klikamy kontrol V i klikamy Import. W tym momencie wyświetli Ci się, widzu, drzewko pasywne oraz kilka zakładek. Przygotowałem dla Ciebie kilka wariantów levelowania, mianowicie od levela je-, pierwszego do levela dwunastego, gdzie Twoim głównym skillem będzie Cobra Lash. Od levela dwunastego do trzydziestego piątego, w którym przerobisz się w Poisonous Concoction, a dopiero na g-, w granicy levela trzydziestego piątego będziesz, widzu, mógł się przerobić w Power Siphon, to znaczy w skill, w którym już prawdopodobnie będziesz do-, grał do końca gry. I zresztą to jest ten skill, w którym będę grał i ja. Także widzu, przejdźmy sobie krok po kroku po tych zakładkach i co dla Ciebie przygotowałem. Zacznijmy może od itemów na level od jeden do dwunastu. Widzu, przygotowałem tu zestaw przykładowych itemów, których tak naprawdę bardzo możliwe, że w życiu nie osiągniesz, ponieważ to są itemy, powiedzmy, teoretyczne, to znaczy itemy, do których Ty powinieneś dążyć. Tu, widzu, sobie możesz rozwinąć i masz itemy, których najbardziej potrzebujesz. Jest to zestaw, powiedzmy, dla początkujących, to znaczy tutaj nic wymyślnego nie ma. Natomiast z takich warto, rzeczy, które warto zwrócić uwagę, no to mamy dwa pierścionki z addytywnymi obrażeniami oraz z rezistami, ponieważ w akcie pierwszym jest bardzo dużo od-, obrażeń od zimna i elektryczności, także na itemach będziemy coraz więcej szukać takich otor-, odporności.
Oczywiście addytywny, fizyczne obrażenia, jakieś statystyki typu Dex, typu Int, może być Mana Regeneration, może się przydać. Oraz na początku statystyki defensywne i ofensywne. Tu widzu tak naprawdę skup się przede wszystkim na trochę, na małej ilości resistów. Na początku myślę, że warto znaleźć sobie bazę przedmiotu, zwłaszcza zbroi, butów, hełmu czy rękawiczek, które mają Armor Evasion, ponieważ to na pierwszych kilku lokacjach, a zwłaszcza na Mudflatsach, pozwoli Ci bardzo komfortowo przechodzić te lokacje, a w momencie, w którym dopiero będziesz się później przerabiał, to będziesz te itemy podmieniał. Także widzu, zakładka od jeden do dwunastu, Cobra Lash. Jeśli chodzi o samo wyjście z drzewka pasywnego, zaczynamy w tym miejscu. Bardzo prosty rozwój, tak naprawdę idziemy po linii prostej do tego punktu Fang of the Viper i w tym momencie do Trickery. Tu chyba nie muszę nic tłumaczyć, idziesz widzu na początku tutaj, potem zahaczasz o to. Ewentualnie jeszcze trochę na początku możesz wziąć sobie to Blood Siphon, żeby sobie troszeczkę zwiększyć H P. Jeśli chodzi widzu o gemy, to tak naprawdę interesuje Cię maksymalnie Trilink. Wątpię, że znajdziesz czterolink w pierwszym akcie, to chyba nawet nie jest do końca możliwe. Także widzu Cobra Lash, Laser Multiple Projectile oraz Chance to Poison. Cobra Lash to jest gem, który zdobędziesz wychodząc, tak na, wchodząc, przepraszam, tak naprawdę do Lionel's Watchu po pokonaniu Hiloka. Chance to Poison już będziesz miał z plaży pierwszej, w której dostaniesz go ze skrzynki, a Laser Multiple Projectile Support możesz sobie kupić u Nessy. Progresując akt pierwszy, dalej będziesz mógł sobie zdobyć Frostblinka. Jest to moim zdaniem konieczny skill movementowy, który pozwoli Ci unikać wielu opresyjnych sytuacji i dodatkowo przyspieszy Twoje chodzenie po mapie. Dodatkowo Precision jest to aura, która rezerwuje sto many. W momencie, kiedy ją odpalisz, masz zwiększony troszeczkę crit chance oraz masz zwiększony przede wszystkim accuracy rating, więc na początku nie będziesz się musiał to w ogóle martwić. No i widzu teraz tak, około dwunastym levelu w lokacji Merveil's Cavern zdobędziecie możliwość posiadania gema Poisonous Concoction. Jest to gem, który przy pomocy twojej ręki rzucasz flaszkę, która zadaje obrażenia toksyczności, czyli od chaosu, oraz oczywiście trochę obrażeń fizycznych. W momencie, w którym będziesz już mógł się widzu przerobić na Poisonous Concoction, to jest ważne, będziesz musiał zdjąć twoją broń, to znaczy już nie będziesz mógł biegać z daggerem, będziesz musiał mieć jedną rękę pustą, więc proponuję, żeby twoje statystyki defensywne i ofensywne się zgadzały, zamienić dagger na tarczę, a drugą ręczkę zostawić pustą. Drzewko pasywne wygląda następująco. Respekujemy tutaj część związaną z tymi obrażeniami, ponieważ musimy zahaczyć o regenerację potek, ponieważ widzu, bardzo ważne jest to, żebyś na początku grając Poisonous Concoction miał możliwość, żebyś miał możliwość regenerowania flaszek, ponieważ rzucając Poisonous Concoction, ty tracisz swoje charge na flaszce i może dojść do sytuacji, w której w walce ich ci zabraknie. Kiedy już rozdaliśmy te punkty na regenerację flaszek, idziemy sobie dalej, tu trochę zahaczamy o defensywę, mianowicie Evasion Rating Maximum Life. Bardzo przyjemna statystyka związana z mniejszą ilością otrzymywania obrażeń. Dalej, lecimy w Additional Projo oraz w Fatal Toxins. To są notki, które tak naprawdę służą nam przejściowo, bo za niedługo będziemy je respekować. Mniej więcej na tym etapie możemy tu jeszcze oczywiście zahaczyć o Maximum Life'a i Recovery dwa procent Life on Kill.
Tak naprawdę mniej więcej na takim poziomie już będziecie mogli powoli się przerabiać w Power Siphona. No ale oczywiście, zanim to, no to jeszcze omówmy sobie gemy. No i teraz tak, widzu, główny skill Poisonous Concoction do zdobycia już w pierwszym akcie. Jeśli chodzi o supporty, no to już mówimy tutaj o czterolinku, ponieważ w akcie drugim docelowo ten czterolink może ci wypaść. Możesz też oczywiście go skrafcić Jewelers i, i Chromatic Orbami. Także Poisonous Concoction, Chance to Poison, który zostaje z nami niezmiennie, Void Manipulation i zamieniamy Laser Proja na Volley. Jeśli chodzi o kolejny skill movementowy, który bardzo przyspieszy twoją, twoją progresję kampanii, to jest Shield Charge oraz Faster Attack. Niezmiennie Frostblink, skill, który tak naprawdę jest zarówno ofensywny, jak i defensywny, który pozwala nam przyspieszać chodzenie po mapie. Zostajemy z naszym Precision oraz dodajemy, przynajmniej to jest mój tech, Herald of Agony. Dzięki temu będziemy mieli sto procent Chance to Poison. Widzu, jeśli chodzi o itemy, tu zaznaczyłem już potki, ponieważ mówimy tutaj o aż trzech potkach na H P. Widzu, docelowo te potki tak naprawdę nie różnią się za bardzo od siebie, ponieważ chodzi o to, żeby miały jak największy amount recovered, także jak najwięcej recovery life'a. Docelowo już możesz, widzu, szukać potki z antybleedem oraz oczywiście, tak zresztą jak w przypadku aktu pierwszego, Quicksilver Flaszka. Jak pewnie widzisz, widzu, Weapon jeden puste, to znaczy nie możemy korzystać w broni w momencie, kiedy korzystamy z Poisonous Concoction. Dalej, jest tutaj tarcza, oczywiście statystyki typu resy, Energy Shield, Max Life, na pierścionkach dalej niezmiennie Iron Ringi. Oczywiście tu są, widzu, wypisane wszystkie itemy przykładowe, to znaczy ty nie musisz mieć idealnie perfekcyjnych. Warto jeszcze zaznaczyć, czego nie powiedziałem w przypadku itemów z części pierwszej, to znaczy od levela jeden do dwunastu, to znaczy oczywiście buty, w których docelowo szukamy movement speeda. W akcie pierwszym zdobędziecie butki z movement speed dziesięć procent, ale już w akcie drugim i w górę możecie zdobyć dwadzieścia, a nawet więcej. No oczywiście w akcie drugim mówimy o dwudziestu procent movement speedu, to naprawdę, widzu, przyspieszy i ułatwi komfort twojej gry. No i teraz creme de la creme, po to wszyscy tu przyszliśmy, Power Siphon. I widzu, mam tutaj zakładkę od trzydziestego piątego levela, czyli mniej więcej od tego momentu, kiedy polecam się przerobić na Power Siphona, do early mapek. Jak już, widzu, widzisz, tutaj tooltip D P S pokazuje sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści tysięcy. To już jest naprawdę przyzwoity wynik. No właśnie, zlokalizowałem jedną pomyłkę. Natomiast jeśli chodzi o rozwój naszej postaci, także kasujemy już punkty z potek. Będziemy mogli sobie tutaj później to rozdać w regenerację many. Będziemy mogli sobie to rozdać w efektywność naszych aur. Zostajemy tutaj przy statystykach defensywnych oraz, bardzo ważne, bierzemy tutaj Force of Nature oraz prawdopodobnie jedną z najsilniejszych masterek w gierce, to znaczy bierzemy Elemental Mastery. Sprawia, że mamy dwadzieścia pięć procent szans, że odporności naszych przeciwników są traktowane jako odwrotne. To znaczy, jeśli jakiś przeciwnik miałby resy na poziomie siedemdziesięciu procent, to mamy dwadzieścia pięć procent szans, że hit, który mu zadamy, sprawi, że będzie miał nie siedemdziesiąt procent odporności, tylko minus siedemdziesiąt procent odporności. Widzu, to się przeliczy na kosmiczne obrażenia. Błąd, który znalazłem, był tutaj. Oczywiście Additional Projectile nie działa. Natomiast jeśli chodzi o kwestię y, Piercing Shota, natomiast jeśli chodzi o kwestię Piercing Shota, tutaj jest to bardzo potrzebne i to zdecydowanie ułatwi Ci granie, ponieważ mina, detonując te swoje laserki, które wypuszcza z siebie, będzie przebijać ci przez dwóch przeciwników, dodatkowych dwóch, to jest super. Zostajemy tutaj przy Max Life'ie, będziemy dodawać Max Power Charge'a, natomiast moim zdaniem Max Power Charge to już jest taka kwestia późniejsza. Idąc dalej w górę, możemy zahaczyć o Ghost Dance'a, bardzo przyjemna notka, trochę jak w P O E dwa działa. Od razu respekując się z Poisonous Concoction, będziemy dążyć do tego miejsca, tutaj zbieramy tony obrażeń od min, jakieś rzeczy z krytem, elementy, elemental resy. I idąc dalej w górę po tej, po tej, po tej dużej zakładce, lecimy jeszcze tutaj w Efficient Explosives. To, widzu, sprawia, że mamy piętnaście procent szans, że mina detonuje się podwójnie, dodatkowy raz. To tak naprawdę w przeliczeniu na matematykę tej gry sprawia, że jest to piętnaście procent more obrażeń. Bo jeśli mamy piętnaście procent szansy, że twoja mina wybuchnie jeszcze raz, to zada podwójny damage. Gdyby miała sto procent, to byłoby sto procent more, bo miałbyś dwa razy więcej obrażeń. A ponieważ to jest piętnaście procent, no to masz piętnaście procent more obrażeń jedną notką. Idąc dalej, powiedzmy, będąc tak już w akcie około piątym, rozwijamy sobie rzeczy związane z wandami. Tutaj jest bardzo ważna notka, ponieważ ona dodaje bardzo dużo obrażeń od kryta. Zresztą tu wszystkie notki na tym polegają, także polecam sobie tutaj tą drogą iść i w momencie, kiedy już zahaczymy taką ścieżkę, że wyjdziemy, pójdziemy tu w dół, tego jeszcze na początku nie bierzemy, to mamy tutaj tą dolną segment wzięty, tutaj mamy Piercing Shota wziętego, mamy wziętego Life'a, lecimy po Ghost Dance'a, po Ghost Dance'ie wybieramy się tutaj w to miejsce, wybieramy tak od góry, idziemy tutaj do, do Explosive Elements, potem zahaczamy górę, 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 bierzemy Efficient Explosives i zahaczamy tutaj o to górne drzewko związane z wandami. I dopiero w tym momencie, widzu, polecam, żebyś zaczął rozdawać statystyki typu, typu lepsze aury, tutaj mamy, widzu, dodatkowe Energy Shield i Max Life, można już zahaczyć powoli tego Power Charge'a oraz tutaj o aury. Aury chcemy boostować, ponieważ będziemy tutaj grali już więcej niż jedną i nie będzie to precision. Także, widzu, main skill Power Siphon, to znaczy skill, który polega na rzucaniu min. I zanim przejdę do omówienia supportów Power Siphona, muszę zaznaczyć Ci jedną rzecz, żebyś się nie zdziwił. Ten build tak naprawdę działa bardzo dobrze, dlatego że został dodany dwie ligi temu gem Automation, do którego teraz przejdę. Automation sprawia, że on z automatu, zresztą jak sama nazwa wskazuje, triggeruje nam spell. Także, także łącząc ze sobą gem Automation i Detonate Mines sprawia to, że tak naprawdę nasze miny wybuchają od razu, to jakbyśmy rzucali pociski w ziemię, które po prostu mają tam dosłownie sekundowy cooldown na użycie. Także, widzu, to jest niezmiernie ważne, żebyś mógł do tego dotrzeć, żebyś miał wysoki komfort z gierki. Pamiętaj, że aura Automation musi być odpalona, żeby to działało. Natomiast jest taka rzecz, o której możesz nie wiedzieć na początku, natomiast jest tu ona wypisana. Jeśli rzucasz miny blisko siebie, to aura Automation nie działa. To znaczy musisz minimalnie te miny dalej od siebie rzucać. Wracając do naszego Power Siphonu, tutaj niezmiernie ważna notka, mianowicie Locus Mine i to jest coś, co musi być. W przeciwnym wypadku wasz build po prostu nie będzie działał. Lecimy dalej. Add Lightning Damage i Charged Mines. Wypisałem tutaj, widzu, pięć, w sensie cztery supporty, pięć gemów w sumie, ponieważ no, jest mała szansa, że w akcie trzecim, czwartym do piątego możesz już ten pięciolink znaleźć. Także tutaj polecam dodać sobie wtedy Add Elemental Damage with Attack Skill, no i wtedy powiedzmy mamy taką spójną kompozycję. Jeśli chodzi o aury, i dlatego też braliśmy notki w drzewku związane z aurami, ponieważ tu gramy, widzu, Grace i Wrath. To są notki, które, jak widzisz, bardzo dużo many zżerają. Także tutaj jest pięćdziesiąt i pięćdziesiąt. W momencie, w którym ty byś nie rozdał nic w efektywność swoich aur, może się okazać, że będziesz miał zero many. Także zanim te dwie aury odpalisz, ja polecam zacząć od Wrath, dopiero potem dodawać Grace. Natomiast w momencie, kiedy zaczniesz od Wrath, twoje pięćdziesiąt procent many ubędzie. Dopiero kiedy rozdasz notki w Mana Efficiency, to dodajesz Grace'a i będziesz tam utrzymywał się powiedzmy na około dziesięć procent swojej całej many. Natomiast jak zresztą jak widzisz, tutaj te rzeczy związane ze statystykami. Jeśli chodzi o system poruszania się, tu widzimy Frostblinka, Shield Charge'a i Faster Attacka. Tego już nie będziemy zmieniać do końca gry, to nam służy za środek komunikacji miejskiej, także to korzystamy. I tu, widzowie, jest tech od Bena wzięty, mianowicie Arcanist Brand, czyli taki kółko, które stawiamy niebieskie na ziemi, które kastuje nam Punishment oraz Flame Wall. Jest to tech wzięty od Bena, ja sam na to nie wpadłem. Widzu, jeśli chodzi o itemy, to y, wszystkie tutaj są stworzone powiedzmy na takie, które możesz realnie zdobyć na, w trakcie przechodzenia kampanii. Natomiast wpisałem tutaj różdżkę, która już jest docelowo pod hard endgame. Mianowicie jest to różdżka, którą ty już powinieneś szukać. Oczywiście ty w życiu takiej nie znajdziesz. Natomiast to jest taki twój punkt zaczepienia, co wypadałoby craftować, ponieważ ta różdżka może ci dodać milion obrażeń, dwa miliony luźno. Także widzu, szukaj różdżki w bazie z Lightning Damage'em. To oczywiście nie musi być Tornado Wand. Tornado Wand jest wysokolevelowy, tak? To może być jakaś niższa baza różdżki z addytywnym Lightning Damage'em. Natomiast interesuje nas Cold Damage, Lightning Damage i Crit. Crit jest bardzo ważny, ponieważ w tym buildzie będziemy się starali skalować tego kryta do stu procent. Jeśli chodzi o tarcze, resisty, tutaj już możemy w, w trakcie przechodzenia kampanii w aktach wysokich szósty, siódmy, ósmy myśleć już o Chaos Resach, Evasion, Energy Shield. Jeśli chodzi o hełm, to tak samo resy, evasion, możemy dodać inteligencję, zresztą tej inteligencji my będziemy dosyć dużo potrzebować, także dodajemy resy, Life, Energy Shield, czyli statystyki defensywne. Jeśli chodzi o armor, to już mówimy o bazie Evasion, Energy Shield. Wcześniej mogliśmy grać tak naprawdę dowolną bazę. Tu już na tym etapie kam-, końcówki kampanii wypada mieć tą bazę w miarę solidną, ponieważ no będzie sta-, stanowiła o clue naszego, naszych statystyk defensywnych. Tak znowu resy i przede wszystkim, to akurat resy są mniej ważne, resy możemy znaleźć gdzie indziej. Tu już szukamy bardzo wysokich liczb, jeśli chodzi o Evasion i Energy Shield. Glovesy, możemy szukać addytywnych obrażeń, ja tu wypisałem i Cold, i Lightning, ale oczywiście może być to tylko Lightning, tylko Cold. Mogą być to statystyki typu Dex, Int, których będziemy tak samo potrzebować. I oczywiście Tu Energy Shield, tu Evasion Rating, czyli też znowu statystyki defensywne. Pamiętaj, widzu, grasz hardcore, ty musisz inwestować w defensywę, w przeciwnym wypadku umrzesz, no i co ci z tego, że ty one-shotujesz mobki, skoro mobki one-shotują ciebie. Jeśli chodzi o buty, tu już mówimy, widzu, pod koniec kampanii o trzydzieści procent movement speeda, oczywiście resy, inteligencja, statystyki Evasion i Energy Shield, amulet, który będzie odpowiadał za dosyć znaczną część naszych ofensywnych obrażeń, to znaczy addytywne obrażenia, szukamy tutaj Increase Lightning Damage, mogą być to statystyki Dex Int. Jeśli chodzi o pierścionki, no to pojedyncza stata addytywna, addytywny Cold, addytywny Lightning, mogą być to, to oczywiście resy, może być to Life'ik, możemy tutaj znaleźć też Strength'a. Jeśli chodzi o bazy pierścionków, no to ja osobiście jestem absolutnym fanem grania Amethyst Ringów, ponieważ dwa dobrze skraftowane Amethyst Ringi na szóstym akcie pozwolą ci, widzu, posiadanie około dziesięciu, nawet dwudziestu procent Chaos Resistów, co tak naprawdę powinno ci wystarczyć do early mapek na spokojnie. Jeśli chodzi o belcik, ja tu, widzu, wypisałem Heavy Belta, czyli w implikcie ze Strengthem, ponieważ tego Strengtha może minimalnie brakować. Natomiast czy to będzie Chain Belt, czy to będzie Leather Belt, to jest, widzu, zależne. Ważne, żeby były resy i ewentualnie możesz, widzu, dokraftić statystykę Elemental Damage with Attack Skill. I właśnie, widzu, pamiętaj, bo ja to oczywiście tego nie wspominam, bo zakładam, że ty to wiesz, natomiast pamiętaj, w momencie, kiedy możesz na hardkorze coś dodać w craftingu na itemie, to to robisz. Nigdy nie kisisz itemów, to znaczy zdobywasz nowy pierścionek, który jest minimalnie lepszy od twojego, sprawdzasz, czy możesz coś na nim dodać, czy ma sześć statystyk, nie ma, biegniesz do hideoutu i w hideoutie w crafting benchu po przejściu drugiego aktu, tak dokładnie to Chamber of Sins, możesz dodawać statystyki. Dodawaj, widzu, resy, dodawaj addytywne obrażenia, dodawaj life'a, dodawaj elemental damage with attack skills. Widzu, dodawaj i korzystaj z craftingu, jak tylko możesz. No także, widzu, to byłoby na tyle. Przeanalizuj sobie we własnym zakresie ten P O B. Przypominam Ci o zerknięciu w sekcji notatek o materiałach, które dla Ciebie przygotowałem. No oraz graj z głową i rozwijaj swoją postać z głową. Pamiętaj, że nie z wszystkim, co tutaj jest napisane, musisz się zgadzać. Natomiast to jest moja luźna myśl, żeby nowy gracz dostał bardzo podstawowy poradnik, jak może przejść tak naprawdę cały content. Nie mówimy o uber contencie, tylko o zwykłym, bez najmniejszych problemów. No i oczywiście bez śmierci, prawda? Także widzowie, ja byłem Baltazron, widzimy się na lidze u Piotrka i u Ovvyego. Trzymajcie się, cześć.